Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem TheArAregor, a to co oglądacie jest to trumna Andy'ego i Leyley. I dzisiaj zobaczymy sobie kolejne zakończenie. Kolejne zakończenie w tej wspaniałej grze. A mianowicie zakończenie nie po prawej stronie, lecz po lewej. I musimy ułożyć coś takiego. Ha, dobrze pamiętam. Gdzie nasz Andy nie jest z Julią, tylko my mamy razem miłość z naszym braciszkiem. I zobaczmy, co się stanie. To chyba jest ten dziwniejszy wybór. Wiem na co, wiem na co się pisze, oczywiście. O, czacha! Słodko. What? Czy żółta to jednak nasza mama? Ej, żółta to nasza mama. Co za... Muszę odzyskać braciszka, o nie. Co to jest? Koledzy z klasy. Róż to kto to jest? Bo fiolet albo fiolet. Okej. A to? Rodzice. Tam jest kluczyk, to nie. Przyjaciele. Rodzeństwo. Zdobądź kluczyk. Zdobądź kluczyk. Hej, zdobądź zielonego pluszaka. Okej, i mogę położyć go na... Na rodzicach? To trochę chyba nie. Na przyjacielach? Przyjaciołach konkretnie. Przyjacielach. Przyjaciołach! Oraz na koledzy z klasy. Weźmy na przyjaciołach, połóżmy. O! Ha! Ha! Już mi się podoba. Zamieniamy rzeczywistość w tą złą. O tak! Andy jest tylko mój. A tutaj? <laughs> Bardzo dobrze. Mam go ze sobą, no i co? Eee, mogę go zamknąć teraz w klatce? O nie! Wracaj! O! Panie demonie! Czyli w tym zakończeniu mi się pojawiasz. W tamtym nie do końca.
Ej, my to widzieliśmy, to zakończenie. Ej, było to zakończenie, on palił przecież demon go opętał. Nie wiem, czy powinienem oglądać to zakończenie ze względu, że wiecie, nie skończyliśmy całej gry. Grosik za twoje myśli. What? Nie ma mowy. Proszę, chociaż jedno słowo. Eee... Upokarzające. Czy to... Nie! <laughs> Nie, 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 nie. Nie, co? No nie, matka ci mówiła, żebyś tego nie robił. Masz dziabnięcie na ramieniu Leyley i wory pod oczami. Uch, nie wyglądałeś na upokorzonego. Więc chyba je, chciałeś powiedzieć satysfakcjonujące. O, ty też masz ranę na ramieniach. Duża sło... Duża słowa nie mieszczą ci się w ustach. <laughs> Co? What? <laughs> Chyba inne rzeczy się... Nie. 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 Czemu demon mi to pokazuje? Bo to są sceny demona, to się nie stało naprawdę. Jedynie, że to jest przyszłość? Ta, z czymś innym nie miałem problemu. Okej. <laughs> What? O tak, tak upokarzające, nie. Wiesz, wiesz, że łatwo zmienić mi zdanie. Ktoś tu ma brudne myśli? Nie, fuck no! Mniej brudne niż twoje. Okej, this is a cute obrazek, ale rodzeństwo może tak... Nie? Chodź tu do mnie. <laughs> Czekaj, delikatnie, kurwa, <laughs> delikatnie. Nie, błagam, nie. Wizja nie kończy się twoją śmiercią. Okej, dobra. W tamtym zakończeniu, gdzie wybraliśmy normalne zakończenie, to po prostu nie mieliśmy wizji. On wypalił papierosa i demon jakby był na jego ręce, jakby go opętał. Spoko, fajny motyw, że, wiecie, że dalej jest fabuła. A tutaj po prostu demon ci pokazał, że brat cię... Że miałaś w ustach jego... Że śliczna była, co nie? Jakieś dziabnięcie na ramieniu, ale śliczna jest ta Leyley, co nie? Taka... Działka z niej fajna byłaby, ale no niestety jej nie można mieć, bo ona i braciszek tylko. Hmm.
Gratuluc- gratuluję Andrew za wybolsowanie siostry. Chociaż tyle z tego dobrego, chociaż tyle. Cóż. Ciekawe, czy Andrew też to widział. Żeby się... To chyba już do tego nie dojdzie. <laughs> Ha, widział! <laughs> Chyba nawet więcej! <laughs> O, fuck. Skończyłem w łóżku, mój drogi. O. Ej, wiecie co? W sumie takie urządzonko brzmi fajnie, bo spotykacie się jakąś z, z dziewczyną, idziecie razem spać, trzymając to, i demon przychodzi i pokazuje wam, czy będziecie razem, czy nie. I na przykład jeśli dwie osoby są bardzo shy albo niepewni i kiedy zobaczą, że jednak oni to zrobią, to wtedy mówią, a no to hej, będziemy razem, jupi! A jak tego nie pokażę, to a, nie jesteśmy dla siebie, idziemy dalej szukać. Ej, to w sumie taką instytucję można byłoby założyć z takim właśnie talizmanem, który by sprawdzał coś takiego. A naładowanie go duszami, wiecie, pełno jest zbrodniarzy, wojennych morderców, to dałoby radę! Ej, w sumie mam plan na biznes! Kto się z was pisze do tego? Możliwe. O, cholera! Wstałaś? Ta, dzień dobry. E, ta, dzień dobry, czy dobry wieczór, czy coś tam, nieważne. Ta, więc miałeś jakąś wizję? Chyba nie. Chyba tak. Naprawdę? Czyli takie sny to dla ciebie nic nowego? <laughs> O kurwa, co? Nie! Jak to, nie śniłeś o swojej słodkiej, uroczej siostrzyczce? <laughs> Więc jednak widziałeś. Nie jest zadowolony z tego. Niezła widzenie, starszy braciszku. To nie była wizja. Ten demon miesza nam w głowach. Ta, dokładnie, właśnie tak! To dlatego, że staraliśmy się wziąć dwie wizje w cenie jednej. Więc dał nam fałszywą wizję. To jest jedyne logiczne wytłumaczenie, nieprawda. Och, proszę cię. W końcu to jest twój talizman. Pewnie miałeś rację, nie powinienem go używać. Przynajmniej się nauczyłeś. Tata, gadaj, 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 ja posłucham. Pierdol się. Może ty to zrobisz? Tak, chyba z tobą. Matka mówiła, no dobra, Leyley zrobi przeciwko wszystko matce, więc wali się jej słowa dla Leyley, ale Andrew to tak... Nie wiem, czy to zakończenie mi się bardziej nie podoba. <laughs> Jakby wizja, że oni skończą razem, napawa mnie optymizmem, bo będą szczęśliwi i będą żywi, a w tamtej nie wiemy o tym, więc może?
Chyba? Spierdalaj, ty na serio tak myślisz? <laughs> No nie wiem, ty mi powiedz. Słuchaj, oszczędź mi, nie chcę tego słuchać. Przed chwilą pomogłeś mi rozczłonkować naszych starych, ale seks to dla ciebie za dużo? W sumie ta! Wolałbym... Kuwa. Lepiej rozczłonkować rodziców, czy ze swoją siostrą? Chyba rozczłonkować wolę. Nie było żadnego seksu. I ty mi mówisz, że to ja powinnam się leczyć? Jaki załamany. D- dobra, no huk, może nie wiem, nie wiesz co się stało, może jakiś los zły spotkał, że musiało się to stać. Nigdy do tego nie dojdzie, co nie? <laughs> No. Nie wiem. No powiedz, że nie. Czasami się taka wydajesz. He? Niby jaka? Odrobinę zazdros... Odrobinę? O ciupinkę! Na pewno. Że co? Żyjesz marzeniami. Powiedz to mojej byłej. Ty też nie byłeś całkowicie bez winy. No ta, to już życie marzeniami. Ta jasne, ogarnij się. No nie, co żeś zrobił panience Julii? Nie rób tak. Wzdycha. Nie muszę się o ciebie o to pytać, ale zrobię to dla formalności. Nigdy do tego nie dojdzie, prawda? Ty i ja. <laughs> Ile jest zakończeń w tej grze? Czy takie wybory mają sens? Pewnie w przyszłych rozdziałach. Nigdy nie mów nigdy. Nigdy nie mów nigdy, mój kochaniutki Andrew. Kurwa! No, jest po tobie. <laughs> To nie śmieszne, nie żartuj z tego. Czemu? Podnoszę cię na duchu? Co innego... Nie! Co chciał powiedzieć? Nie. Nie. Nie słyszeliście tego. A może to coś... No kurwa! <laughs> Dobra. I get it. Powiedz, czy przez tą wizję... Wychodzę. Dlaczego masz z tym taki problem? Robiliśmy o wiele gorsze rzeczy. Aha, ona chce naprawdę. I tak myślałem, że w końcu do tego... Oho! Naprawdę? Czemu, czemu, czemu taka jesteś? Czemu tak mówisz? Czemu tak myślisz? Kobieta ma swoje potrzeby, a jedynym, jedyną osobą, którą ona kocha, jesteś ty, więc... Lepiej to nie jest jakimś kolesiem martwym, którego ubierze tak jak ciebie, więc... Why not?
Ja, wow, nieźle się wkopałam, nie? No. Właśnie przyznaję, że już od dawna chcesz przelecieć swojego braciszka. No, tak. Ech, daj spokój, zapomnij o tym. Dobra, ale wciąż to jest wizja, więc prędzej czy później się spełni. Twojej ostatniej wizji typy rozciągną gardło. A tu proszę! Ej, w sumie racja. Więc zostawmy to tak, jak jest. No dobra, jak sobie chcesz. Andrew zamiata sprawę pod dywan i udaje, jakby nic się nie stało. Tak czy inaczej, idziemy wyrzucić rodziców do morza, co nie? Chodźmy. Ej, podoba mi się to zakończenie. Jej! No może jednak, zobacz, oni tu mają te rzeczy fajne. Moglibyśmy razem, co? Nie. Nie, nie chcesz. Tradycjonalista. Ale ładnie było Leyley bez koszulki. Śliczne ramiona ma. <laughs> O no! Głowy. Czy to się musiało stać? Ja bym podniósł, wiecie? Nienawidzę cię! <laughs> Co innego będziesz mówić. To nie moja wina, ta głupia torebka się rozerwała. Mam to gdzieś, pozbieraj to. Let's go. Zabierzmy to i chodźmy. Mam? Dzięki Bogu, że nikogo tu nie ma. Brum, brum. Dobra, trzymaj się z dala od światełek. W razie gdyby ktoś tędy przejeżdżał. Okej, czy będzie inne zakończenie tutaj? Chcę to zobaczyć. Czy może, wiecie, tamto wpływa tylko... Ej, ciekawy jestem, czy teraz jest, będzie inne zakończenie, zupełnie inne, czy jednak to wszystko wpływało tylko na to, że dostajemy do taką wizję, a nic więcej, bo gdy wybraliśmy normalne zakończenie, to to może w, to może w trzecim epizodzie decydujemy, że jednak to zrobimy. Hmm. Andrew wrzuca worki z kośćmi do wody. Skoro mój worek się rozerwał, co zrobimy z tymi czaszkami? No, okej, po prostu je wywalamy. W takim razie ja na pewno wrzucę to dalej od siebie. <gasps> Okej, w tamtym po prostu wrzuciliśmy to do morza i tyle. A teraz jest z nimi chemia. Ej, jest chemia pomiędzy nimi. Ej, tego brakowało. Okej, czyli to jest te dobre zakończenie. Te złe, te dziwne zakończenie jest tym dobrym zakończeniem. Te normalne jest normalne. Nudne. Na pewno nie. Jak tak? Na pewno. No to na trzy. Raz, dwa. A! <laughs> O, coś się stało? Chyba wygrałem. Oszust! Wcale nie, popychanie nie było zakazane. Ej, w sumie ma rację. Niepisanej zasady, ale niepisane zasady? Ach tak? To masz tą twoją nagrodę prosto w twarz. Przytulas. Bardzo ci dziękuję. O, ej, dobra, oni naprawdę się pasują. Ale to wina wszystko Leyley, bo ona zepsuła go. <laughs> Nie. Nie! Ostatnio inaczej się zachowujesz. Czyli już się nie... Czyli już nie się nie nadaje? What? Tu ma być... Tu ma pisać... Ej, czy tu ma pisać, czyli już się nie nadaje? Czy ma... Czy dosłownie, czyli już się nie nie nadaje? Bo nas w polskim istnieje zaprzeczenie zaprzeczenia, a te tłumaczenie bywa czasami złe, więc... Nie w sensie... Jak tam te twoje sny? Czy to na serio chcesz w łeb? Nie chodzi o to, tylko ogólnie. Twoja bezsens- bezsenność i koszmary, co z nimi? Ach. Mimo wszystko, mimo wszystko w sumie dobrze. Ta? Niespodziewanie nagle zacząłeś czuć się lepiej. Okej, ej, w sumie tam tylko, wiecie, wyrzuciliśmy, on zapalił fajkę, demon, tyle. A tutaj? Ej, rozmowa. Pewnie się nie cieszysz tym, że masz się lepiej? No nie, ona lubiła cierpienie twoje. Haha, Andy jest już duży i mnie nie potrzebuje. Andy nie żyje. Nie wydaje mi się, żeby czegokolwiek potrzebował. Obietnica to obietnica. Dobra, ten amulet najwidoczniej tylko ty możesz go używać, więc niech tak będzie. Tego nie jestem pewna, ale to coś pokazało mi sposób, żeby go przy mnie utrzymać. Na takiej zasadzie działamy. Ona zawsze szukała sposobu, żeby swojego braciszka zostawić przy, wiecie, sobie, na zawsze, żeby był obok niej. Czy ona teraz chce go... Dziecko wątpię, ale tym może, może wtedy inne kobiety nie będą potrzebne w sumie. Ech, pewnie masz rację. Ta, ale i tak jestem zły, że nie wiemy, co nadchodzi. Ciężko jest cokolwiek zaplanować. Ach, no tak, więc co teraz zrobimy? Pieniądze dają nam trochę czasu, ale i tak musimy znaleźć sobie nowe tożsamości. Musimy... Nie możemy po prostu żyć w samochodzie, okradać ludzi, żeby przetrwać. To na długo nie zadziała i to było, okej. Ryzyko, kupić tożsamości, pokaż mi jak to jest, ten cały klub kultystów, okej.
Okej, czyli po prostu zasada, że jedziemy znowu, kradzież samochodem, okej. Czyli znowu, czyli nieważne gdzie fabułka, czy tamto zakończenie, czy nie, prowadzi nas do miejsca śledztwa i tam, gdzie zabiliśmy. Okej, znowu zapalimy. Jest oko. Miałem tu pieprzyka. Idziesz czy nie? Zaraz, daj mi skoczyć. Okej, czyli tu też jest demon na nim. Okej, czyli tamto, yy, tamten wybór od tego różni się tylko tym, że tutaj jest, wiecie, chemia pomiędzy nimi. Podoba mi się to. Chcę to. Więc będziemy, jak będziemy ogrywać to z tym wyborem. Bo planowałem ogólnie, że wiecie, pierwsze przejście, pierwsze wybory decydują, jaką będziemy mieli dalej fabułę, ale chyba nie, wybierzmy to, ja chcę to. Koniec rozdziału drugiego. Chcę zapisać grę? Chcę. I moi drodzy, you can uh, episode Burial. Okej. Czyli to też, moi drodzy, było Burial. Mm. Okej, czyli oba wybory powodują, że kończymy na e, Burialu. Fajnie wiedzieć, czyli to po prostu jest dodatkowa rzecz. Hmm. E, jako że obiecałem wam, że zobaczymy zakończenia inne również, to e, pociągniemy ten odcinek dalej i zobaczymy, jak otrzymać te zakończenie. Poproszę. Okej, czyli przy rodziców musimy fuck that wybrać. Fuck that, okej. Albo musimy, alternatywno musimy wybrać opcję refleksji. Więc moi drodzy, mam nadzieję, że się wam podobało. Krótszy odcinek, niestety, ale zobaczyliśmy teraz alternatywną opcję w ścieżce Brutal. Jak wyjdzie kiedyś może epizod z tym, bo nie wiem, jak to działają prace twórców, będę musiał się temu przyjrzeć bliżej, to oczywiście ogramy jak i ogramy ścieżkę Brutal, to wybierzemy właśnie tą opcję, że Leyley i Andrew razem. Jedynie, że przy ścieżce Cry About This będzie też można wybrać y, opcję, że oni razem, to wtedy też się to zdecydujemy. Ale to zobaczymy, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Na razie wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się wam podobało. Zachęcam was do komentowania, lajkowania, subskrybowania i zapraszam was na więcej odcinków z The Coffin of Andy and Leyley. A teraz, moi drodzy, adios.